Ej, ogólnie to mi się w chuj ten bicik podoba, lecimy z tym gównem, sprawdź to.
Życie byłoby zbyt proste, gdybym trafił 5 siódemek, więc nie liczę tu na farta, no bo liczę tu na siebie. Czasem dopada zwątpienie, jebane zwątpienie, bo pomimo tylu starań dalej niczego tu nie wiem. No i mam takie dni, kiedy życie wgniata w glebę, wtedy patrzę na tych ludzi, co nie mają wcale lepiej. Później przychodzi ten wstyd, bo użalam się jak pizda. No i czemu znów upadam, skoro przecież miałem wygrać? Weź daj spokój, nie prowokuj, żyj jak inni. Chyba coś cię pojebało, ja se rap dopiszę w CV. Gdzie są wszyscy ci prawdziwi, którzy mieli być na zawsze? Oni pogubili kroki, no bo założyli maskę.
Oni zagubili szczęście, bo pobiegli za hajsem, nawet dobrze nie zaczęli, a sprzedali się za papier. Kurwa. Dobra, druga zwrotka, bez refrenu.
Ej dobra, weź nie pierdol, jak ty ją bardzo kochasz. Jak taki jesteś kozak, no to idźcie na wariograf. To wszystko jest na pokaz, tak jak ty, no i ona. Laska pokaże ci dupę, żeby kupić iPhone'a. Promowana patologia namieszała ludziom w głowach. Typ zarobił trochę hajsu i się wozi jak Escobar. Drugi pierdoli ci bajki, żeby się dowartościować. Ja ci mówię, mordo, prawdę, bo to rapu stara szkoła. Chcę palić dobry staw i lawirować w chmurach. Dawać dobre wersy, a nie miziać się po chujach. Mówić o tym, co mnie boli, o tym, co mnie wkurwia. Wyrzucić to wszystko, kiedy na sercu jest pustka. Mówię swoje grzechy, rap to moja spowiedź. Życie mnie przygotowuje do rozmowy z Bogiem. Czasami myślę sobie, jak to będzie mi odejść i czy zobaczę ludzi, którzy stali tu obok mnie.
Czasami myślę sobie, jak to będzie mi odejść i czy zobaczę ludzi, którzy stali tu obok mnie.